No, już widać cel mojej podróży. No, przechadzki, dobra, niech będzie. Ładne miejsce, co? Nie, to chyba nie to jednak. Dobra, to ja może spauzuję? Chociaż nie. Dobra, niech sobie leci. Trochę się dłuży, trochę nuda, ale może ja powinienem coś gadać. Chociaż nie nawykły jestem. Znaczy nawykły, ale nie na co dzień. Na co dzień milczę. Jak przyjeżdżam do domu, gadam dużo, ale tak jak jestem gdzieś poza domem, to potrafię tygodniami nie otworzyć gęby prawie. A tutaj? No i co, podoba się? Aha, tam to też będzie niebieskie. Tak jak ten poprzedni. No nie, myślałem właśnie, zmylił mnie kolor. To była taka niebieska budka, to chyba będzie niebieskie, ale to nie będzie budka. Chociaż zobaczymy. Nigdy nie widziałem, więc może się zdziwię. No i co, ładnie jest?
Mnie się podoba. Tylko tak, ja jeszcze coś słyszę, czego wy nie słyszycie. To jest ważne. Ważny aspekt. Skręcam w prawo, jeżeli dobrze pamiętam. Chociaż nie, chyba nie tutaj jeszcze, pardon. To jeszcze kawałek trzeba będzie przejść. Na szczęście trafiłem na niezłą pogodę, bo w Irun, czyli w zasadzie niedaleko stąd, w San Sebastian, lało. Dramatycznie lało. Zresztą rozmawialiśmy przez telefon. Słyszała pani. A tutaj jest, no nie powiem, że pięknie, ale daje radę. Słońca nie ma, ale po co mi słońce? 22 stopnie z tego, co wcześniej widziałem i bardzo przyjemna temperatura na taką przechadzkę. Tym bardziej, że trzeba było troszeczkę jednak schodzić, bo w drugą stronę będę musiał się wdrapać. A biorąc pod uwagę takiego walenia wyrzuconego na brzeg, nie jest to łatwa sprawa. O, proszę. Żarełko już widać. Ale ja nie na żarełko. Sushi bar. Dobra, pauzuję. Dobra, nie chciałem, żeby się głupio poczuła panienka, którą mijałem. Chodziło o to, żeby nie pomyślała sobie, że idzie jakiś psychol, który gada do siebie. W zasadzie jestem na miejscu, a rozpoznaję to na razie po zapachu. I po odgłosach, chociaż odgłosy akurat w niewielkim stopniu. Ale zapach. Zapach to jest ważna sprawa tutaj. Nie wiedziałem nawet, że tak będzie. Pięknie pachnie. Znaczy pięknie. Co kto lubi. Kotom by się spodobało pewnie. No i co? Może być? Pauza.